<clears throat> Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie. Z tej strony Nikodem, a to jest kolejny odcinek z LEGO Ninjago i dziś będziemy szukali czerwonych skrzynek. No niestety szukanie czerwonych skrzynek jest o tyle mozolne, że na pewno ukrócę ten odcinek do minimum, więc będę po prostu nowy starożytny swój. I co my tutaj mamy? O, mis- mistrzostwo przyzywania, super, to to nam się przyda. Magnes. Już ogarnąłem, jak mm, właśnie magnes ogarnąć. Oj, nie zaakceptowałem. Mm, a, zaakceptowało się samoczynnie. Dobra, y, więc wychodzimy. A czemu ja nie mogę? A, nie mogę, bo jestem na tym kołku, tak? Okej. Okay. Dobra, kasa. O, przy okazji złoty klocek. To zawsze spoko. Opcja, ale musimy zdobyć skrzynkę, która jest gdzieś... gdzieś nad nami. Jak się tam dostać? A. Okej, kogo tutaj potrzebujemy? Kaja. Okej. To spoko. I lasery wyłączone. I kolejna czerwona skrzynka. I co my tu mamy? Mistrzostwo prędkości. Czyli co, wszyscy będą mieli po prostu nitro w tyłku? Tak? Czy jak? Czy po prostu jakieś skille takie szybsze? Nie wiem, dobra. Zaraz zobaczymy. Nie no, bo biegać nie może, chyba że kontrolem się biega. O, na kontrol się zmienia postać. Dobra. Mm, nie, nie, nie. Mapa. No, złoty klocek taki o sobie. Leżący luzem. Spoko. Rozumiem, że mamy tu iść. I na pewno tu mamy iść. To czy my znajdziemy tutaj skrzynkę czerwoną? Chyba już ją nawet gdzieś widzę. Tylko pytanie, gdzie ona może być? Gdzieś tam znacznik był widoczny. W ogóle ukończyłem FNAFa jeden. Przez trzy dni chyba przechodziłem te nieszczęsne cztery dwadzieścia, ale jakoś się w końcu udało. Dobra, skrzynka jest gdzieś tam.
Skrzynka jest u góry chyba. Ta, u góry. Pytanie, jak się tam dostać. Aha, to takie u góry. Mhm. O! Niebieski klocek, dobra. Teraz pytanie, jak się tam dostać. Chyba że tak. Mhm. Tak właśnie, dobra. No i szybko idą nam te czerwone skrzynki. Bardzo ładnie. dziesięć minut i już trzecia skrzynka. No, musimy ich siedem zdobyć. Mistrzostwo czasu. Nie wiem, co to będzie robiło, ale zaraz się przekonamy. Chyba. Aha, to, to takie starożytne, tak? Znaczy starożytne, przedwojenne <laughs> takie. Okej, dobra. Wszystko jasne. Dobra, mapa. Przechodzimy do piątej lokacji, jaką jest Mroczny Wąwóz. O, wreszcie udało się. Dobra. Tworzenie i tego typu sprawy. Okej, dobra, mamy tutaj po kotyczce. Yy, dobra, kol. I tu skrzynka za tym jest, okej, spoko. Kolejna skrzynka, superancko. Nowy starożytny zwój. Mistrzostwo żywiołów. No to już mamy chyba. To po co nam to? Ale okej, możemy sobie wziąć, nie wiem. Spinjitzu ostateczne? Co ono nam da? O, to będziemy mieli... To wszyscy będą mieli takie jakby... Mm, kombo do swoich tych. Ej, zajebiście. Super, dobra. Mm, zginione miasto generałów. To tutaj... Co za, aha, tu się zabijemy, okej. Dobrze wiedzieć. O. A może? Nie, tutaj nic, okej, dobra.
Czyli musimy coś wymyślić. Może Kai będzie nam potrzebny. Spróbujmy otworzyć tą skrzynkę. I, i co? Zobaczmy, Cole. A on jest na dole. Hmm.
Muszę sobie potańczyć.
Może lepiej nie. Dobra, zobaczmy, bo może to nam pomoże. O, czyżby? A, widzicie. Czyli patenciak. No dobra, mamy kolejną skrzynkę, spoko. Mistrzostwo zakazanego tańca. No to, to, to nie, nie wiem, po co nam to kolejne. Czyli co? Tu nie mamy skrzynki w-, na polu bitwy, ale mamy na niezdobytej górze. Okej. No to let's go. A, okej, dobra. Wszystko jasne. No i superancko. I kolejna skrzyneczka. Mistrzostwo zniszczenia. Ej, to może być ciekawe. Czy to będziemy wszystko niszczyć na swojej drodze? Tak jednym dotykiem, tak? Okej, no dobra. Czyli ostatnia misja. Znaczy ostatnia misja, no ostatni ten. Ostatnia skrzynka. Czyli Śródmieście Ninjago City. Let's go, zobaczmy. Co w Śródmieściu w takim razie, gdzie jest, y, gdzie jest y, skrzynka? No jak? Dobra, przynajmniej wiem, że to gdzieś tu. Chociaż tyle, dobra, to na pewno jest tutaj. Ale gdzie dokładnie? Aha, za tym. A, taki patent. No dobra, i mamy ostatnią skrzynkę. Pół godziny. Na pewno to ukrócę. Więc to by było na tyle w tym odcinku. No, monety razy dwa na pewno się przydadzą. Ja wam dziękuję bardzo serdecznie za oglądanie. Trzymajcie się ciepło. Do następnego odcinka. Na razie, cześć.